Trochę właśnie na naszych zasadach wtedy, bo my, to co jest jakby bardzo istotne, to taki, wiesz, rodzaj samoopieki, żeby zobaczyć, co jest na naszych zasadach, na co my się możemy zgodzić, do którego momentu jest tak, że ja się zgadzam i jakby robię to, a od którego momentu jest tak, że ja się przymuszam do tego, żeby na te święta pojechać. I że jeżeli ja potrzebuję, żeby to był właśnie taki czas spokoju i odpoczynku i relaksu, to też jakby mogę ten czas tak spędzić. Czasami jest tak, że wiesz, że z tą najbliższą rodziną, w sensie z rodzicami, jest kiepsko i z nimi się kiepsko dogadujemy, ale na przykład mamy bardzo dobre relacje z dalszą rodziną, czy też z bliską rodziną, typu rodzeństwo nasze, bądź inne osoby bliskie. Czasami jest tak, że dziadkowie, tak dużo szybciej czasami można złapać kontakt z dziadkami, czy rodzeństwo rodziców, które jest jakby bardziej otwarte. I warto na przykład wtedy z nimi się umówić, że na przykład przyjedziemy na krócej, że wcale nie musimy tam jechać na cały wolny czas, jaki mamy.
Czyli na przykład na 3 lub 4 dni, które są wolne i w których nie pracujemy, tylko możemy pojechać na przykład na 2 godziny, powiedzmy na tę kolację wigilijną albo w pierwszy lub drugi dzień świąt.
Dokładnie. Ja znam bardzo dużo osób tutaj właśnie w Warszawie zwłaszcza, które jadą do rodziców tylko na kolację i potem już są poumawiani, że będą, że prosto po kolacji, maks 2 godziny jadą i spędzają ten czas już ze sobą, tak jak lubią i tak jak im pasuje. Możemy pojechać, jeżeli to jest dalej, na jedną noc, na 2 noce, ale też warto wtedy na przykład umówić się z tymi osobami, od których możemy czerpać wsparcie, żeby one były. Że na przykład wiele osób, które znam, robi tak, że na przykład jeździ do domu tylko wtedy, kiedy jest rodzeństwo i umawia się z rodzeństwem, o której przyjeżdżają, kiedy będą i żeby to rodzeństwo wtedy w tym czasie też było. Że wcale nie musimy nocować u rodziców, tylko możemy nocować na przykład u rodzeństwa albo u kuzynostwa, w takich, wiesz, u takich osób, które nam są po prostu życzliwe i z którymi możemy się jak najbardziej właśnie, na których możemy liczyć i które będą gdzieś po naszej stronie.
A może